Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie, dzień piąty i zaczniemy od tego dużego kalendarza adwentowego i tego świecowego, więc zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Jeśli Wam ten film się spodoba i ten vlogmas się spodoba, to proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Tutaj mam, pierwsze może zaczniemy od świecowego i tutaj mam świeczkę. I tutaj mam taką świeczkę. Tak ona wygląda, tak pachnie. Taka mała Christmas Girland. Chyba tak. Taka mała świeczuszka. I teraz tutaj piąteczkę tutaj widzę w pudełeczku. I tutaj mamy dwie rzeczy, czyli taki zestaw kolczyków, takich ładnych i paletka cieni. Tak wyglądają kolczyki, takie ładne. I paletka. Pokażę, jaka ta folia zapieczętowana, więc tutaj może zdejmę. Łaj! Już tutaj <laughs> jeden cień chyba uszkodziłam trochę. Jeden cień uszkodziłam niestety. Tak właśnie wygląda ta paletka, jest taka śliczna. Idziemy teraz do otwierania na górze. Otwieramy kalendarz adwentowy i zacznę od tego. Tutaj mam malutką paletkę, zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda. I kolejna rzecz, może od biżuterii. Biżuterii są takie kolczyki, zaraz je wyjmę. Taki zestaw takich malutkich, fajnych kolczyków. Więc fajnie. Więc tutaj biżuterię otworzyłam. Teraz może... O, ten duży. Piątka jest tutaj i tutaj mamy pędzelek taki skośny, taki fajny, mięciusi. Więc fajnie. I to już Mikołajki, więc zobaczymy, co się trafi w kalendarzu w Mikołajkach. Teraz może ten. Piątka jest gdzieś tutaj. I w piątce mamy taki fajny produkt, zaraz go wyciągnę. To jest rozświetlacz, taki ładny. Wam go pokażę. Tego co pamiętam, w tamtym roku też był rozświetlacz w tym kalendarzu. Taki ładny, jasny, przepiękny rozświetlacz, więc super. Tutaj mamy kredeczka. Taka kredeczka. Fajnie.
Tak. Teraz może... O, wypadło. Wypada. dwadzieścia jeden mi wypadło. Akurat. I piąteczka tutaj. Tutaj mamy jakiś produkt. O! Tutaj mamy błyszczyk, zobaczcie. O, błyszczyk. Więc fajnie. Teraz może pielęgnacyjny z tego. I tutaj mamy taki duży produkt. Teraz zobaczę, co to mamy. Dobra. Ok. I tutaj mamy masło do ciała. Masło do ciała, taki fajny, duży produkt. Więc fajnie. Teraz może ten. Tylko muszę, wiecie, tak położyć tutaj na ziemi, żeby mi to nic nie wyleciało. I piąteczkę. Gdzie mamy piąteczkę? O, mamy. Mam piąteczkę. No. Otwiera się. Tu też mamy kredkę, taką do brwi. Tutaj tylko położę tutaj z powrotem. Fajna kredka do brwi. Oczywiście nie będę już swatchować, bo na pewno oddam na prezent komuś. Bo ja nie używam takich rzeczy. I może ten pielęgnacyjny. Na razie tak tutaj położę, bo... Dobra. I teraz piąteczka. To niestety przekręciło mi się. I w piąteczce taki ładny produkt. I to jest pielęgnacyjnym drugim. Tutaj mamy... Tu mamy peeling do twarzy, fajnie. I teraz kolejny, czyli ten z Action. Mam nadzieję, że będziecie widzieli. I tutaj piąteczkę, tutaj jedną mam zlokalizowaną już. Piąteczkę. Staram się ten kalendarz otwierać dobrze. <laughs> Ładnie. Eee, o, tutaj to, co tutaj też mi wyłazi. To, co najmniej mi się podoba. Czyli takie naklejki, które chyba i tak nie użyję tych naklejek. Bo ja za bardzo tych takich naklejek nie używam na paznokcie. Oczywiście dajcie znać, czy wy używacie, czy nie. Ale myślę, że chyba, nie wiem, czy ktoś używa takie naklejki. Bo ja na pewno nie. Na pewno u mnie by się nie trzymały te naklejki. I ostatnia rzecz. Tutaj mam w Trendy Up. Jeden z moich ulubionych chyba kalendarzy adwentowych. I szukam tej piąteczki. I tutaj nawet mam piąteczkę. Muszę tutaj Piąteczka, piąteczka, piąteczka. I w piąteczce w ten up taki duży produkt. To chyba jest albo pomadka, albo róż. Ładny. Super rzecz. Taka fajny. Więc tak to właśnie wygląda te produkty. I chyba wszystko, jeśli chodzi o ten kalendarz adwentowy, które tutaj otworzyłam. Wczoraj Wam też czytałam Wasze komentarze pod filmami. Może troszeczkę z Wami teraz pogadam. Co na to? Bo też dzisiaj jeszcze jadę do lekarza i nie wiem właśnie, jak tutaj wszystko wyjdzie. I też tutaj mam rzeczy, które w kalendarzu. No sporo ich jest i zaraz Wam powiem, które rzeczy z tych mi się najbardziej podobały. Z tych, które tutaj znaleźliśmy. Takich oczywiście kupnych kalendarzy. Że odpowiem na pytanie Iwony. Eee, czy mam męża? Oczywiście mam męża. I od trzynastu lat. Nie wiem, czy odpowiadałam, czy nie w tym. Jak tak, to <laughs> przepraszam, bo mogę nie pamiętać. E, I też nie mam dzieci na razie. Chciałabym. Moja mama jest już po mnie, więc, więc właśnie później jeszcze na te rzeczy Wam odpowiem. A teraz idę na dół. Jakieś podejrzenie spamu. Zwykle. Kiedyś Wam na pewno jeszcze powiem w ogóle. A w tym domu też Wam powiem. I kochani, uciekam i później do Was jeszcze przyjdę. Kochani, wracam do Was ponownie i chciałabym rozwinąć właśnie temat mojej szkóły i też moich zawodów. To, co dziewczyny pisały w komentarzu, właśnie chciałam to rozwinąć. I jeśli chodzi o zawody, które mam, to jest terapeutka zajęciowy, też fryzjerka, też opiekunka dziecięca i też jako pracownik biurowy z użyciem komputera. Takie zawody właśnie mam. I powiem Wam, dlaczego nie pracuję w tych zawodach. Oczywiście się rozwinę w innych filmach, bo to jest za długi temat. Jeśli chodzi o fryzjerstwo, pierwszy właśnie chcę, pierwszy zawód, który mam, to jest technikum usług fryzjerskich. I to nie było moim takim powołaniem, bo jak składałam papiery na technikum usług fryzjerskich i na kosmetyczne, bardziej chciałam być wizażystką, bardziej chciałam malować. Pamiętam na wakacjach, jak byłam cioci, to pamiętam, ciocię malowałam. E, oczywiście jeśli mnie ogląda, oczywiście pozdrawiam cię ciociu bardzo serdecznie. E, I bardzo chciałam właśnie na e, takie kosmetyczne właśnie pójść, bo mnie to bardziej interesowało niż fryzjerstwo. Ale że nie utworzyła się klasa ta, bo były tylko dwie osoby chętne. I zostałam właśnie w tej technik usług fryzjerskiej, było cztery lata nauki. E, miałam praktyczne zajęcia, czyli miałam w salonie fryzjerskim normalnie zajęcia i też ścinaliśmy dzieci w domu dziecka, Też pamiętam mojego tatę kiedyś ścinałam, uczyłam się też na swoim tacie, ale jakoś tak nie miałam do tego powołania, jakoś to mnie nie interesowało. Dlatego też się pracuję właśnie w tym zawodzie. Drugi zawód to terapeutka zajęciowa. Później właśnie po tej szkole, właśnie po maturze, właśnie poszłam na dwuletnią szkołę właśnie terapii zajęciowej. To mnie bardziej interesowało. Czyli jeszcze bardzo chciałabym, chciałam pracować, chciałam uczyć się w wyższej szkole aktorskiej. Ale mu też nie wyszło, bo też brak mi był odwagi, czy ja dam radę i w ogóle, wiecie, po prostu tak, z taką nie miałam zbyt pewności siebie. Później chodziłam na kurs jako opiekunka dziecięca po tej szkole, czyli miałam takie kursy na temat właśnie opieki nad dziećmi i powiem wam, że i terapię zajęciową fajnie wspominam nawet i też tę opiekunkę dziecięcą, też fajnie te kursy, bo fajnie właśnie było też właśnie w tej, w tej kursie się znaleźć. Bo powiem wam, że uwielbiam dzieci i też zajmowałam się swoimi siostrzeńcami i czasami właśnie jak siostra mnie prosi, żebym opiekowała się właśnie siostrzenicą, czy też innych siostrzeńców pilnowałam. Bo dla mnie to jest taka jakby, po prostu uwielbiam dzieciaki, uwielbiam właśnie się nimi zajmować, ale po prostu jakoś tak ostatnio nie wyszło, żebym opiekowała się nimi. No i wracając właśnie do tematu właśnie, e, też jeśli chodzi o, bo miałam też prakt-, później miałam też jakby praktyki, to pilnowałam i później pracowa-, później oczywiście pomagałam tam przy opiece nad innymi dziećmi z mojej rodziny i to na tym polegało. Później też chciałam w przedszkolu jako pomoc pracować, ale też się nie udało, jakoś chodziłam z C V przy właśnie dwa albo trzy razy właśnie była właśnie w tych przedszkolach, zdawałam C V, ale to się, się nie udawało. I, i później właśnie poszłam na te też biurowe i też mi się nie udało niestety i nawet praktyki nawet zdobyć. I dalej później kontynuowała się przygodę z pilnowaniem siostrzeńców. Później, jeśli chodzi o... Później to właśnie się trafiła właśnie praca tutaj u mnie właśnie w domu. Ja wam powiem, jaka praca. Chodzi o to, że sprzedawałam sukienki ślubne i wizytowe. To były sukienki jeszcze ślubne, wizytowe, jeszcze z poprzedniej właśnie działalności mojej siostry. Moja siostra właśnie chciała, żeby jakieś sukienki ślubne sprzedać wizytowe. I też kiedyś sprzedawałam na rynku właśnie, jak jeszcze chodziłam do terapeutycznej szkoły, więc też pomagałam, też w międzyczasie też tak pracowałam. Czyli sprzedawałam też na rynku kalwaryjskiej. Sprawia mi to dużą przyjemność, uwielbiałam sprzedawać sukienki, uwielbiałam sprzedawać sukienki. Oczywiście też kiedyś też o tym opowiem, jakie klientki miałam i w ogóle, więc też to chyba to, co chciałam właśnie Wam powiedzieć. Jakoś tak właśnie mogłam znaleźć pracę w, w tym kierunku, co podsumowując moją wypowiedź, jedynie tylko udało mi się właśnie sprzedawać sukienki i być na dłużej. Też kiedyś yy, pracowałam w hurtowni odzieży, oczywiście na inny temat, na inny film, też Wam opowiem. Więc to chyba wszystko, co chciałam tym tutaj powiedzieć. I jeszcze jedną właśnie szkołę, którą tak na szybko chciałam Wam powiedzieć, jakie skończyłam. Skończyłam szkołę fryzjerską, czteroletnią, czyli technik usług fryzjerskich. Później dwa lata byłam w... Też byłam w gimnazjum oczywiście, przedtem przed technikum byłam w gimnazjum podstawówce, wiadomo. Ale później po technikum czteroletnie, a byłam, później byłam na kursach, czyli tak jak Wam mówiłam, kursy z opiekunki dziecięcej i kursy z pracownik biurowy, z użyciem komputera. I też więc tak dwa kursy miałam i też takie szkoły. I takie to właśnie szkoły, które skończyłam, które właśnie chciałam się z Wami oczywiście tym podzielić. No i chyba wszystko, co chciałam właśnie Wam powiedzieć. Jeśli chodzi o dzisiejszą wypowiedź, oczywiście montuję film i będziecie mieli na dzisiaj, oczywiście nie wiem, o której znowu ten film będzie, oczywiście wczoraj było naprawdę późno, więc teraz montuję to, co tutaj mam, bo już mam dużo zmontowane. No jeśli chodzi o rzeczy, które mi się w tym kalendarzu spodobały, to na pewno ten tint, ten ładny, z Trendy Up. Na pewno sobie go wezmę. Oczywiście część kosmetyków pójdzie na prezenty oczywiście, dla bliskich, a część dla mnie. I taki rozświetlacz. Dwie rzeczy mi się najbardziej podobały. Jeśli Wam się ten filmik spodobał, to proszę o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku następnego. Zapraszam Was do jutrzejszego mikołajkowego filmiku. Do zobaczenia i trzymajcie się. Pa, pa!